Warning, Marcin is a trained professional. Do not attempt anything you see on this page.
Cel na dzisiaj. Idziemy do La Orotawy, do innego miasta. 7 km stąd, 2 godziny. Bo jest tam jakaś restauracja. Nawet nie wiem, czym jest ta restauracja za bardzo, bo gdzieś to znalazłem na Reddicie, ale nie wiem, o co tam chodzi. Idziemy, zobaczymy. Powinienem dojść o 15:42, a rodzina powinna dojechać do ogrodów botanicznych, które są jakieś pół godziny stamtąd.
Rozpoczynam trasę.
Po 16, więc powinniśmy się spotkać tam na czas. Pozdro. Wybór, można byłoby iść prosto, ale idziemy pod górkę. Takie oto dwa napoje. Dos 40 euros. Teścik napoju możecie zobaczyć na moim TikToku. Idę, na razie. Nie wiem, gdzie ja polazłem, wiecie, jakoś... Kurde. Nawet nie wiem, czy tędy się nie, no można chyba tędy iść. Zobaczcie, jaka to jest w ogóle bezsensowna trasa. To donikąd nie prowadzi, bo ja tam też przez ulicę przechodziłem. No zaraz się przebijemy. Jak ci państwo skręcą. Dobra, ale go. Nie powinienem, nawet nie chcę, ale chuj tam. Dowie jest i on. Iron Flat Building, jeszcze przy takiej ładnej panoramie. Coś pięknego. Powiem wam szczerze, że we wszystkich krajach, w których byłem już, ciepłych krajach, to uważam, że na Teneryfie jest naprawdę najładniejsza przyroda. Te palmy są jakieś takie bardziej zielone. No, jest pięknie. No kurczę, przepięknie tutaj jest. Jest tak zielono. Tyle roślinności. To serio robi robotę. Taki tutaj pałac w ogóle ktoś wybudował. Chciałbym mamie mojej zbudować pałac, bawić. Ja chcę bawić, chcę się bawić do rana. Tam jest, kurde, zajebiste. Co to jest w ogóle? Boję, że jak gdzieś do tamtego miasta idę, o ile wy je w ogóle widzicie. I zaczynam się zastanawiać, czy to jest w ogóle dobry pomysł, nie? Jest, kurde... Nie wiem. Spójrzcie na tą górę. Dobrze, że dzisiaj Bułgary robiłem na siłowni. Nie wiem, czy bez nich dałbym radę pod nią podejść. Czy jest stromo? Nie, no co wy. Jest bardzo, bardzo płasko. Ziemia jest płaska.
Ziemia czy jest płaska?
Taki tam spacerek. Dla takich rzeczy warto. Tiny Iron Fat Building. To jest właśnie on. Peros. Obsrałbym się fest. A to jest ogólnie chyba, o ile mnie wiedza nie myli, plantacja bananów. I tam chyba też jakaś. I powiem wam, że ja chyba biorę autobus. Zobaczcie, co to jest za trasa, nie? To jest w ogóle bez sensu pomysł. Poddaję się, czekam na autobus.
Oh, I guess I'm a loser.
Zostało mi 3 kilometry. I kurde, nie wiem, czy to byłoby dla mnie zdrowe, wiecie, że te słońce tak wali w czerep, że już czuję chyba, że tak kurde lekko nie powinno tak być, jak jest, nie? O ile to, co mówię, ma sens. Jednak idę jeszcze kawałek, ci tam rowerzyści, co jadą za mną, nie wiem, czy widać, zmotywowali mnie, jak oni mogą w kaskach i tak dalej, to czemu ja bym nie mógł? Ale prosy. Ale myślę, że kawałek tylko i na kolejnym przystanku wsiadam, Tak zwany skok przez płot, kurwa. Zostało 2,6 km, 38 minut, o Jezu, i sklep. O tak. To zaraz pogadamy. Tu jest przystanek, ale jak już widzę na mapie, że to jest 38 minut, to ja nie mogę tak, nie? Muszę to zrobić na piechotę. Po prostu, no muszę, nie? I są dwie opcje. Albo to zrobię i będzie fajnie, albo dostanę udaru i nie będzie już za fajnie. Mam nadzieję, że ta pierwsza opcja wygra, nie? To jest raptem 36 minut. Ja do pracy z domu idę około, nie wiem, 20-25 minut. Więc to jest tak naprawdę tyle co nic. Tylko w pełnym słońcu i cały czas pod górę. No ale takie widoki to chyba rekompensują, co? Nie wiem, czy wy coś widzicie w ogóle. Chyba nie, nie wiem. Pokazuję, że mam iść prosto. Ale ludzie, przecież tutaj nie ma żadnej drogi, nie? To ja nie wiem, czy ja w ogóle mogę to robić. Ja powinienem iść tamtędy. A tam nie ma żadnego chodnika. Musiałem się przejebać na te... Musiałbym przejść na tą drugą stronę ulicy i iść kurde drogą. Dobra ludzie, jolo, nie? Próbujemy to zrobić. Kurwa, boję się, że jakiś mandat zaraz mi wlepią.
To nie powinno tak wyglądać, mam wrażenie, nie? Dobrze, że żadnej Policji Nationale tutaj nie widzę. Rajolo. Pierdol. Powiem wam, że w mojej krótkiej... Jest tak nasrane. W mojej... Ja to przebiegam, nie? W mojej krótkiej karierze podróżniczej nigdy nie miałem głupszej trasy do przejścia. Przysięgam. Tej, no nie, no tutaj nie da się iść. Dobra, teraz serio zawracam. To jest kurde jakaś główna droga, nie będę się na jakieś mandaty, jakieś inne gówno narażał. Pierdol. Dobra, jolo. Mam jeszcze jeden pomysł. Ta tutaj gdzieś skąd wracam. Tu powinien być gdzieś autobus. Idę na autobus. Dobra, plan jest taki, wracamy na autobus. Przejeżdżamy jak najmniej się da. I z tamtego miejsca będę szedł po prostu. I pewnie wracając też wezmę autobus, żeby chociaż do tego momentu, gdzie jestem teraz, zjechać. Optymalnie byłoby zjechać właśnie tutaj i resztę trasy już przejść na piechotę. Bez sensu, tu w ogóle nie ma żadnych przejść, w ogóle nie ma żadnego... Nie wiem, jak ci ludzie, którzy nie mają auta, sobie radzą. Mnie zatrzyma la Policja Nazionale zapewne. Tudzież maska samochodu. Mam nadzieję, że to pierwsze. Przygody z Marcinem, łamanie prawa na porządku dziennym.
Hola. Hola.
Quiero...
Orotava, sí.
Yeah.
Yeah.
Quiero?
Credit card, okay.
I tak cały czas pod górę jazda. W sumie chyba dobrze wyszło jednak, że podjeżdżam autobusem. To jest jeden z najlepszych napojów, jakie piłem. I bardzo ładny graffiti. Ludzie, to już jest przesada, nie? 22 minuty. No myślę, że teraz to już jest formalność, nie? Tak daleko zaszliśmy, że teraz nic, tylko się wycofać i wrócić. Poddać się, jak najgorszy frajer. W San Francisco, nie? A zobacz, jak to jest klimatycznie.
Nie mogę się doczekać, żeby wejść do tej restauracji i dowiedzieć się, że jest zamknięta. Albo zamówić jakieś najbardziej basic jedzenie, jakie istnieje pokroju, nie wiem, kurczaka z frytkami, nie? Całą tą podróż na coś takiego przeznaczyć. Kurde, fajnie, tutaj tylko Iron Flat Building. No i widzicie, człowiek samemu wyjdzie na miasto i od razu Iron Flat Buildingi wszędzie się respią. Kurde, powiedzcie mi, jak ludzie tutaj, którzy nie mają auta, żyją, kiedy to się tak idzie. Wiem, że tutaj był plan rodziną do La Orotawy pojechać i się okazuje, że ten debil do La Orotawy przez przypadek poszedł coś zjeść, nie? Ostatnie kroki, proszę państwa. Jest stromo, zostało mi jakieś chyba 300 metrów, no ale mam nadzieję, że będzie warto, nie? Co chwilę widzę jakieś już znaki, że zaraz to jest, no to chyba coś to znaczy. Ma ta restauracja jakąś renomę na teneryfskiej mapie. Proszę państwa, już widzę moją restaurację, nie mogę się doczekać, aż skosztuję z niej przysmaków. Uuu, gypsy meow. Już widzę tą restaurację i klimat mi się jej bardzo podoba na pierwszy rzut oka. To jest ta Guanchila czy jakoś tak, nie wiem, nieważne, bo już głupoty gadam z głodu. Że to jest w zasadzie tak, jakbyście przyszli jeść u kogoś w domu. O, spójrzcie. Tak się to prezentuje. Siemaneczko, jesteśmy po zjedzeniu i powiem tak, najpierw czekajcie, muszę tylko podejść i wam zademonstrować to. Gapisz mi się na bebech?
Wszyscy ci się gapią na bebech, bo jest kurwa gigantyczny.
No i powiem tak. Czy było warto? Nie wiem, no. Było to... No to jak się nazywało? Oj, zapomniałem wam zrobić zdjęcie menu. Mam taki urywek tylko tego, co chciałem zamówić, bo dogadać się tam w tej restauracji ni hu hu, nie? Ja trzy słowa po hiszpańsku znam, więc im to nie wystarczyło, żeby mnie zrozumieć. Wcale im się nie dziwię. Po angielsku było problem, żeby zapłacić, bo mówi, że pay, a on mówi no coffee. A ja mówię, okej. No więc <clears throat> ciężko. Następnym razem myślę, że warto, gdyby się tutaj przyjeżdżali, po prostu sobie zrobić zdjęcia może. Ogólnie jest menu, menu jest po angielsku, więc wystarczy podejść do menu od razu i zamówić, a jak debil siedziałem i czekałem na to żarcie. On podchodzi, mówi menu, ja mówię yes, I want menu. On mówi okej, okay. Czekam, jem ten chleb, jem.
Przychodzi po 20 minutach, pyta się mnie, czy już wiem, co chcę zamówić, a ja... Okej. No był problem, nie? Poza tym, no klimatuwa fajna i ten spacer naprawdę i te dojście tutaj do tego klimatu warto było iść. Od razu mam też więcej energii. No powiem wam, że wydaje mi się, że albo słońce mnie tam za mocno przygrzało w pewnych momentach, bo myślałem, że padnę. Dobra, do rzeczy, bo już kurde za dużo gadam. Jedzenie. Na pierwszy posiłek zamówiłem sobie ziemniaki z wołowiną, z shredded beef, czyli szarpaną wołowiną w jakimś tam sosie i tak dalej. Do tego na samym początku dostałem bagietkę. Nawet nie wiem, widzowie, co się dzieje. Nie powiedziałem tylko uno i dostałem takie coś na początek. Pszenną i taki tłusty sos, kurczę, sos był kwaśno-słony. Fajny sosik, bardzo dobry sosik, tylko dodawałem sobie później do tych ziemniaków. No i ziemniaki, tak jak ziemniaki, tak jak to brzmi, szarpana wołowina, ziemniak i jakieś sosiwo. Było to dobre, ale to nie są moje smaki, żebym teraz się zachwycał i spuszczał nad tym. No do zjedzenia jak najbardziej. Do tego wziąłem ciasto. O, i ciasto było zajebiste. Na samym początku smakowało mi jak krówka. Coś miało to coś z krówki. Nie wiem, co to było, jakaś taka ala pianka polana tofi. Bardzo dobre ciasto. Na ciasto bym z chęcią wrócił. Ten pierwszy posiłek, no taki o, nie? A i 1,5 litra wody, którą mam tutaj w plecaku, tak jak widzicie. Kurde, ten plecak to mi się cały roztwiera. No i 1,5 litra wody, 13 euro. Uwaga, uwaga, 13 euro. Jeden posiłek w mieście, w centrum kosztował, tak jak widziałem, po 7-8 euro za 13, no kurde, jestem obżarty jak świnia. Trzy posiłki, czyli ta bagietka, później ziemniaki z mięsem i coś słodkiego. Myślę, że cena bardzo dobra. Był jakiś grilled cheese, były steki, z chęcią bym wziął steka, było chorizo. No było tam kilka ciekawych pozycji, to mi się wydawało takie najmniej mi znane. Chorizo jadłem, steka też gdzieś tam jadłem, a takich ziemniaków nie jadłem nigdzie. Nawet czytałem gdzieś, że są jakieś loco patatas, coś takiego tutaj na Wyspach Kanaryjskich znane. Myślałem, że to może będzie to. Ogólnie tripa zaliczam do udanego, ocena 7 na 10 restauracji. Po prostu warto pójść tak jak debil, tak jak ja, czyli debil. Taki kawałek dróżki.
I potem wejść do restauracji. Wiadomo, że to wszystko będzie smakowało po takim czasie, nie? Ale tłuste mi się wydaje to było, bo ja przy aktywnościach ze mną tłuszcz tak kurde nie do końca współgra i teraz jestem ociężały, strasznie tucznik. Zrobiłem się tucznikiem dzisiaj. Dobra, ile ja już gadam w ogóle? Coś mnie posrało, chyba 6 minut. Dobra, idę stąd. Na razie, pozdro, dziękuję wszystkim. Jeszcze w mojej podróży właśnie teraz zobaczyłem, że jestem tak zwany niezły swagger. To już jest ogólnie oficjalny. Zawsze po dobrym walkingu tak zwanym mam skarpety zdarte, nie? Po napiętach. Mamy godzinę 17:30. Do ogrodów botanicznych jest jakieś, zostało 20 minut. O 18 się one zamykają, więc niestety dzisiaj wam ich nie pokażę. Rodzina tam była, zobaczyła. Ja nie wiem, czy zobaczę, czy nie. Żegnam się z wami na dzisiaj. Dziękuję za tą przygodę. Pozdro. Jestem w jakimś wypizdowie górnym na plantacji bananów, nie? No tego jeszcze nie grali, nie? Przez kurde pięciopasmówkę trzeba się przeprawić.